Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i witam was w odcineczku z podsumowania Icarusa update'u, otóż 16 Week 16 i najprawdopodobniej dzisiaj nie widzicie odcinka z Elexa i najprawdopodobniej go nie będzie, bo mam zabiegany dzień. Za co was bardzo przepraszam, w sensie dzień wcześniejszy, czyli piątek. I za to jest podsumowanie update'u z Icarusa. Postaram się, może uda mi się to. Jeśli mi się uda, to godzina 19:30, 20 wpadnie do was odcinek z Elexa. Jeśli nie widzicie go 19:30, 20, no to nie ma dzisiaj. Będzie dnia następnego i postaram się, żeby było go za to więcej. Dobra, w tym miejscu umieszczona jest nowa misja. Jak widzicie, tutaj taka ścieżka, tutaj trzeba w dół, tutaj i tu.
This one's for Sinotai.
I misja polega na tym, że mamy, o ile dobrze rozumiem, pozbyć się, a przynajmniej tak jest opisane w skrócie, pozbyć się zagrożenia biologicznego, które jest rezultatem nieudanych eksperymentów.
They want it done quick and clean.
Okej, biorąc pod uwagę, że z tym update'em zostały dodane skorpiony, jakieś mega wielkie, dziwne i tym podobne, no to domyślam się, że to będzie coś w tym stylu, tylu tych skorpionów. To jest pierwsza duża rzecz z tego update'u. Druga to jest właśnie ta misja, którą wam pokazałem. Trzecia to jest system temperatury, który mocno został ponoć zmieniony. Czwarta to jest interfejs użytkownika, że też zostało coś tam pozmieniane. Ciekawe, zobaczymy dopiero, jak będziemy mieli okazję pograć. Wy prawdopodobnie wcześniej niż ja, tak jak mówiłem przed chwilą. I zostało zapowiedziane, że w następnym tygodniu, czy przy następnych zmianach ma być coś zmienione z czasami dropu. Nie wiem, o co chodzi do końca, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo jest to interesujące, bo jest to jakby najważniejszy aspekt tej gry, tak? To, że te misje mają określony czas trwania, nie trwają dłużej ani krócej, tylko po prostu mają określony czas i tyle. Dobra, podsumowanie tego update'u to jest dodana nowa misja, pokazałem, dodane nowe kreatury, skorpiony. Co interesujące, to są chyba pierwsze nowe kreatury, które zostały dodane do gry po update'cie, bo było dużo różnych rzeczy, które twórcy dodawali, ale chyba żadnych stworów od początku nie dodawali. Został dodany heat stroke, czyli przegrzanie i Modyfikacje takie naszej postaci, że jakby została przegrzana i wycieńczona, to ja bym to raczej tłumaczył jako, że udar cieplny, nie? Że to jest przegrzanie, a to jest udar cieplny. Nie jestem pewien, czy tak to jest dosłownie, ale tak bym to przetłumaczył w wolny sposób. Został zmieniony balans temperatury, czyli zostały zmienione biomy na temperaturach, temperatury w różnych <laughs> biomach, zostały zmodyfikowane odporności, jak działają, no i cały system postaci, odporności gracza na ciepło i zimno. No zobaczymy, jak to działa, szczególnie przy tej naszej zbroi, która daje nam tą dość sporą odporność i pozwalała mi biegać na przykład po zimie bez niczego innego. No zobaczymy, czy teraz gra nagle zacznie na mnie wymuszać, że będę musiał i tak robić te zbroje tam futrzane, żeby sobie radzić na zimie, czy coś w tym stylu. No, byłoby to interesujące, aczkolwiek byłoby to również upierdliwe. Dobra, został dodany cały koncept odporności zbroi. Ja to rozumiem, że insulation chodzi o odporność temperaturową, izolację, nie? Tylko że insulation, a isolation, no w sumie chyba to błędnie przetłumaczyłem. Okej, może się poprawię później. Został interfejs zmieniony, jeśli chodzi o zmianę temperatury. Został zrebalansowany na nowo odporności na pancerzach. Zostało zmienione prędkość, z jaką zmienia się temperatura postaci. To mnie interesuje, czy zostało to zmienione, że szybciej czy wolniej, bo tutaj jest, że została zmodyfikowana ta prędkość, natomiast nie jest powiedziane, w którą stronę. Został zmieniony buff, żeby uwzględnić nowe odporności, nowe wartości. Teraz, o, tego to jakoś wcześniej pominąłem czytając. Modyfikator, że jest, nasza postać jest mokra, czyli modyfikator mokrości. Teraz trwa po opuszczeniu wody ostatnie 30 dodatkowych sekund, jak postać schnie. Last for 50 extra second. A. Wydawało mi się, że wcześniej też tak było, że wychodziliśmy z wody i jeszcze byliśmy mokrzy. Ale chyba wychodzi na to, że nie, że to tak nie działało, a teraz, że będzie działać. No okej. Gracze nie mogą teraz zostać całkowicie odporni na temperatury, gdy nie są w bezpiecznej strefie. Or ever have a non-safe region. No, to też interesujące, czyli zawsze możemy oberwać od temperatury.
No ale przecież mamy te budynki, które też, jak postawimy budynek z cementu, to tam mamy chyba odporność na jakiekolwiek zmiany temperatury czy coś w tym stylu. Nie jestem pewien, ale tam była jakaś izolacja cieplna i dużo prościej było się podgrzać, ogrzać, <laughs> się podgrzać. Dobra. Zmodyfikowane podstawowe statystyki, jeśli chodzi o temperaturę. Dodano nowe bandaże chłodzące, które potrafią sobie radzić właśnie z przegrzaniem i z udarem, o którym mówiliśmy. Została dodana właśnie ta woda lodowa. To mnie interesuje. Ice Water Thermos. I to można tworzyć jakby na postaci. Podejrzewam, że to będzie po prostu jak mamy lód i mamy termos, to możemy sobie lód włożyć do termosu. I to nam da jakąś wodę i to powoduje buffa, który pozwala nam dłużej przetrwać gdzieś tam w gorących temperaturach, w gorących regionach. Zostało... O, więcej dostajemy kawy, herbaty, kakao i tego gors. I został zmniejszony koszt wymagania rzeczy, czyli koszt po prostu wytworzenia tych tam herbatek i tym podobnych. No też interesujące, chociaż ani razu chyba nie zrobiłem <laughs> żadnej z tych rzeczy. Ani razu nie wykorzystałem kawy, herbaty, kakao, ani tego gors. Ze względu na to, że ani razu nie poszedłem w wytwarzanie czegokolwiek szklanego i się w to w ogóle nie bawiłem. Może pora się w to pobawić. Dobra. Dodano możliwość założenia latarki jako light slot. Super, brakowało tego. Nigdy nie wykorzystałem latarki i jej nie zbudowałem. Brakowało tego. Dodano informację o patchu do tytułowej strony. W sumie przydatne. Nigdy z tego nie korzystałem, bo nie było tego, a teraz jak to jest, to może zacznę z tego korzystać. Nie będę musiał przez tego Shift Taba i tam Steama odpalać. No i dobra, zostało dodane informacje, do kogo należy dropship, czyli kto założył misję. Spoko. Nigdy mi to nie przeszkadzało, bo gram jedynie z Mordorem i albo on zakłada, albo ja i nie ma trzeciego wyjścia. A tutaj co było? To wszystko widziałem. Cave Worm now requires Cave Worm Scales. Sandworm, Cave Worm. A, był błąd, że Cave Worm Bow, czyli ten łuk z robali, potrzebował łuski robala piaskowego zamiast robala jaskiniowego. No, ciekawe.
Czyli było sporo błędów, których nawet nie miałem okazji zobaczyć. Zostały dodane nowe materiały i tekstury do ekstraktora. O, to interesujące, czy ekstraktor teraz może wyciągać te łuski i te K-form. Kurde, tam były łuski i sakwy z trucizną. Dobra, już sobie przypomniałem. Serio mamy tylko 10 minut? Wow. Dobra, polepszony tam efekt dymu, tekstury polepszone na bedrollach. No szczerze powiedziawszy, no to tutaj jak zwykle improved, fixed, jest tego dużo. Polepszone jakieś opisy w drzewku talentów, został zmieniony opis do misji po prostu, spirit level, czyli poziom duchowy. No powiem wam szczerze, ten update w porównaniu do poprzedniego jest ok, jest spoko, ale w porównaniu do poprzedniego jest malutki. Ten poprzedni mi się wydawał dużo większy, okazalszy i tak dalej, ale dla innych ten może być czymś naprawdę... Ten może być takim mocnym game changerem, bo jak poprzednie update'y, tak szczerze, jeśli chodzi o grę, to niewiele zmieniały. Tu coś dodali, tak przed chwilą powiedziałem, że może być dużo, że jest dużo mniejszy od poprzedniego update'u, a teraz mówię, że może zmienić całą grę. No bo tak, bo poprzednie update'y były fajne. Tu dodały jakiś pasek, miejsce na latarkę, miejsce na latarnię, tu dodały jakieś tam informacje o różnych rzeczach i tak dalej. I nie wiem, jakieś tam dodatkowe pierdółki, misje, przedmioty, możliwość wytwarzania broni inną, czy możliwość lepszego sadzenia roślinek i tak dalej. No, dużo rzeczy, tak? Ogółem. Ale tutaj zmienia się podstawowa mechanika gry. Tak właśnie zrobiłem takie <laughs> Tutaj zmienia się podstawowa mechanika gry, która może spowodować to, że ta gra mocno przestanie być podobna do tego, co mieliśmy dotychczas, tak? Tutaj mocno się zmienią podstawowe warunki gry, gdzie no ja z tą zbroją właśnie tutaj specjalnie wszedłem w to menu, żeby wam pokazać, z tą zbroją te 5 elementów założone na siebie i idąc na planetę pozwalało mi przetrwać na zimie, tak? Nie musiałem się przejmować, że w ciągu normalnego dnia, normalnej pogody na zimie na przykład oberwę od różnicy temperatur, czy będę miał jakieś problemy w ciepłym rejonie. Mogłem sobie chodzić zarówno po pustyni, jak i po zimie, jak i po zwykłym terenie i nic mojej postaci się nie działo i w niczym jej to nie przeszkadzało. Natomiast tu, teraz po tych zmianach, no nie wiem. Szczerze powiedziawszy nie wiem.
Potrzeba by było to sprawdzić. Nie wiem, czy będę miał okazję, albo inaczej, nie wiem, kiedy będę miał okazję to sprawdzić, ale na pewno będę miał i sobie to ocenimy. No zobaczymy, w którą stronę to idzie. To jest troszkę jak z Project Zomboid. Nie wiem, czy znacie gierkę, kojarzycie, ale tam gra cały czas się rozwija, rozwija, rozwija i w pewnych momentach twórcy robią taki nagły game changer. To jest taka niby pierdoła, ale się okazuje, że dodali coś, którąś mechanikę, która zmienia całkowicie styl gry. W pewnym momencie właśnie też z taką temperaturą, ubraniami, z takimi rzeczami została dodana mechanika, że postaci dużo szybciej robi się na przykład zimno, jak nie jest całkowicie zakryta postać, a jest inna temperatura na zewnątrz, dużo szybciej się przegrzewa, po prostu dużo mniej odporna jest na zmianę temperatury i dużo szybciej reaguje na nie. I to było dość interesujące, po czym jeszcze później dodano kolejną modyfikację, jeśli jakaś część ciała była niezasłonięta, była dużo bardziej narażona. Czyli jak się miało koszulkę z krótkim rękawem, to od nie wiem, barku, który był jako jedyny zasłonięty przez całe tam, nie wiem, przedramię, dłonie, palce, ręce i tak dalej, to wszystko było dużo bardziej narażone na ugryzienie, zadrapanie zombiaczka i tak dalej. Czy na przykład chodzenie w krótkich spodenkach, czy w ogóle jak się nam zniszczyły spodnie, koszulka, przestawały całkowicie dawać nam odporność, jak gdzieś były rozdrapane, roztargane, trzeba było je szyć, te ubrania. I gdzie wcześniej się po prostu znajdowało te ubrania i tyle, i przez całą grę się nosiło te same. No to teraz ta mechanika brudu, że ten brud jednak wpływa na to, że możemy dużo szybciej zachorować i tym podobne. No tutaj tego nie ma i raczej wolałbym, żeby twórcy nie szli w tą stronę, błagam, bo to by było już chore. Ale w Project Zomboid na przykład taka mechanika jest. I to są takie mechaniki, chodzi mi tylko i wyłącznie o to, o zwrócenie uwagi, że to są mechaniki, które wydają się całkowicie proste. Akurat Yoshimitsu gra w Project Zomboid. No po prostu komiczna sytuacja. Mówię o jednej, nie wiem, z 10 tysięcy gier i w tym momencie mi się wyświetla, że jeden z moich znajomych gra w tą grę. What? No nic. I o co mi chodziło, bo znowu odeszłem od wątku. To, że taka notabene się wydająca prosta zmiana potrafi nagle zmienić całe podejście gracza, bo gdzie wcześniej coś było mechaniką, którą każdy olewał, nie przejmował się nią i tym podobne, to teraz musi się na tym niesamowicie skupić, bo się okaże, że nie jest w stanie robić podstawowych rzeczy, może w łatwy sposób zginąć i tak dalej. Dobra. Nie wiem, czy twórcy aż tak mocno do tego podeszli, jak ja to zinterpretowałem, no ale mam nadzieję, że nie. Mam ogromną nadzieję, że nie, bo by to niesamowicie utrudniło grę, a ja już się przyzwyczaiłem tak do takiego troszkę leniwszego podejścia. Bo szczerze powiedziawszy, jak na razie z każdym kolejnym update'em, z każdą kolejną aktualizacją Icarus staje się coraz prostszy. Tak, gra schodzi na psy.
Staje się coraz łatwiejsza, coraz prostsza. A przynajmniej dla osób, które mają postać na 50 poziomie, bo nie wiem, jak jest teraz z wylewelowaniem całej postaci. Ale dla mnie, jak mam takiego miszczucha na 50, to jest epicko. Dobra, tyle, bo popatrzyłem fajnie, mało, 10 minut, nagrałem wam krótki odcinek. Nie, dupa, rozgadałem się na kolejne 5. Na razie, bajo, cześć, z tej strony był Niepopularny, a to jest Icarus i idę spać.